Cześć, z tej strony Kamil i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Dziś pogramy sobie na mapce Oblężenie Szanghaju. Będziemy latać głównie helikopterem. Jako strzelca będę miał pana Piotrusia, czyli Seven. Dalej, kto tam będzie z nami grał? Na spustoszenie na ziemi będą robili pan Parys, pan Tasior i pan Barcelo. Po przeciwnej stronie postanowił pograć pan Pazur. Dzisiaj pogadamy o broniach Naval Strike i troszkę o ataku na lotniskowiec, jak ten Carrier Assault mod będzie się nazywał po polsku. Oczywiście, więc teraz możecie, po ostatnim patchu możecie zobaczyć, jak to będzie wyglądać ten atak na lotniskowiec. Nie będę wam tłumaczył, możecie sobie wejść w opcjach gry na szybką grę i wybrać tryb. Najechać na atak na lotniskowiec i tam wcisnąć kwadrat, czyli w tym momencie włączy się wam samouczek i będzie pokazane, jak to będzie się wszystko odbywać. Przy okazji tam jest pokazana mapa, to jest prawdopodobnie Zagubione Wyspy. Stwierdzam to po tym, że tam jest ten wrak samolotu. Tam będzie ten tryb podzielony na duży i na mały atak na lotniskowiec. Nie wiem, czy to będzie się różnić, zapewne tylko liczbą graczy i może umiejscowieniem tych lotniskowców, ale nie jestem pewny. I co tam jeszcze dostaliśmy w tym patchu? No oczywiście tam na duży plus znerfili pelotki, ale dostaliśmy również możliwość przetestowania naszego łącza. Wciskamy, wchodząc w menu, wciskamy podczas gry, wciskamy z Options, później przechodzimy na opcje, wciskamy opcję i wtedy wciskamy R3, prawą gałkę i powinno się nam pojawić rozpoczęcie testu i tam będziemy mieć, przepraszam, będziemy mieli pokazany ping, jakieś utratę pakietów wychodzących i przychodzących osobno. To będzie wszystko w procentach. Nie wiem, w jakim stopniu to jest prawdziwe, jeżeli chodzi o ping przynajmniej, ale myślę, że No, zobaczymy. To raczej takie uproszczenie na zrąbanego netcodu. Na zrąbany netcode. Co dalej? Pojawiły się nowe bronie. Nie wiem, czy można je odblokować. Prawdopodobnie znowu tylko na PC tak będzie można je odblokować. Co tam o broniach? Jakie bronie dostaniemy? Dostaniemy SR2. To jest karabinek. Czy karabinek, to jest broń PDW. SW40 broń boczna, czyli jakiś rewolwer. Mocniejsza prawdopodobnie od Magnuma. Przynajmniej na statystykach. AWS, lekki karabin maszynowy. SR-338, karabin snajperski, którego się najbardziej obawiałem, ze względu na to, że jest jako jedyny jest samopowtarzalny. Tak? Dobrze to się nazywa? Tak, chyba samopowtarzalny. Tak. I karabin szturmowy AR-160. Miałem nadzieję, że dostaniemy, kurczę, tego M4, M416, co ja gadam? M16A3? Bo tak. A i co tam jeszcze dostaliśmy, bo coś się tam nam pokazało. Pokazały się nowe zadania, które wam przy okazji powiem. Przy okazji mówiąc o zadaniach powiem, jak się odblokowuje te bronie. Pierwsze zadanie to jest mocne uderzenie. Czyli w zadaniu musimy zniszczyć 20 łodzi. Nie wiem, jak to będzie dokładnie, pewnie też na tych mapkach z Naval Strike. Nie wiem, czy na innych też będzie zaliczać, ale myślę, że tak. W nagrodę otrzymamy SR2. Drugie zadanie, stalowe tytany. Mamy tutaj zniszczyć cel w ataku na lotniskowiec. Czyli prawdopodobnie będziemy musieli wysadzić tam coś. Jeżeli widzieliście samouczek, to tam jeżeli lotniskowiec straci 50% energii, pojawiają się przekaźniki. Znaczy jeden się pojawia i później, jeżeli zniszczymy ten pierwszy, to pojawia się drugi. Myślę, że tutaj chyba będzie trzeba zniszczyć ten drugi. Nie wiem. Wydaje mi się, że tak, że ten drugi przekaźnik trzeba będzie zniszczyć i wtedy nam zaliczy to zadanie, a w nagrodę otrzymamy blaszkę. Kolejne zadanie, snajper hobbysta. Nie wiem, dlaczego to tak nazwali, ale dobra. Co tam musimy zrobić? No, zdobyć 3 baretki karabinu szturmowego i 20 headshotów z karabinów szturmowych. A w nagrodę otrzymamy AR-160.
I tutaj pan Pazur zginął, ale narzekał tam tego pilota. <laughs> Na czym to skończyłem? Aha, dobra. Ser szwajcarski. Kolejne zadanie. Baretka za lekki karabin maszynowy razy 3 i trzeba zniszczyć 3 pojazdy jako żołnierz wsparcia. A otrzymamy AWS. Kolejne. Nie wiem, jak będzie mi słychać, bo cały czas głową ruszam, żeby wam to przeczytać, prawda? Następne zadanie. Zawsze groźny. Baretka za karabin snajperski razy 3, 5 wrogów z C4 na mapkach z Naval Strike. W nagrodę otrzymamy SR-338. Niespodziewajka. 10 wrogów przy pomocy granatów RGO. Z nagrody otrzymamy SW-40. Multinarzędzie 10. Trzeba będzie zabić 10 wrogów ze strzałek i LVG. Z granatnika LVG. No to mi się też wydaje, że tam jest granatników podwieszanych. Więc mi się wydaje, że to... Nie jestem pewny, czy będzie to zaliczało te strzałki z masa. Będzie prawdopodobnie trzeba użyć tych strzałek z M320. Ale zobaczymy, jak to będzie. W nagrodę otrzymamy ten M320. O, tutaj mi poszło. W nagrodę otrzymamy ten granatnik M323GL, czyli z potrójnym strzałem. Na szczęście są troszkę znerfione. Znaczy znerfione. Słabsze te granaty jak ten podstawowy z M320. Śmierć z dołu. Kolejne zadanie. Beretka z bronią PDW 3x3 i 5 helikopterów szturmowych zniszczonych z wyrzutni. <clears throat> Nie wiem, czy z przeciwlotniczych, czy ogólnie ze wszystkich, czyli czy będzie się liczył RPG, SRAF i takie różne. A w nagrodę otrzymam minę przeciwko helikopterom, która już jest, można powiedzieć, OP. Można powiedzieć, bo ze strasznie dużej odległości namierza te helikoptery. I zabiera jedna mina zabiera 30% życia. No, życia tak. <clears throat> Mam nadzieję, że przynajmniej jak weźmiemy te miny przeciwko helikopterom, nie będzie można używać tych broni kierowanych. Znaczy, no, tych broni ziemia-powietrze, czyli Igła, Stinger i tych innych też, które będziemy mogli namierzać. Mam nadzieję, że będzie można tylko użyć tych Tych mechanicznych typu RPG i SMAW. Kolejny postrach mórz. Tutaj trzeba 10 godzin spędzonych na mapkach z Naval Strike i zabić jedną osobę z min przeciwlotniczych. No, w sumie swoją drogą miny przeciwko helikopterom. Jestem ciekawy, czy będą namierzać również odrzutowce. A w nagrodę otrzymamy blaszkę. Kolejne zadanie to jest niszczyciel gigantów. Trzeba mieć wygranych 20 rund na ataku na lotniskowiec. Za nagrodę otrzymamy blaszkę. I kolejne zadanie to już ostatnie, czyli adept programu widmo. Tam jeszcze nie jest powiedziane, co tam jest do wykonania, ale w nagrodę otrzymam kamuflaż. Jestem ciekawy, czy będzie tak jak z tym pierwszym zadaniem kandydata na widmo, czy też trzeba będzie jakieś coś wpisywać na battlelogu, jakieś hasła, czy coś będzie ukryte. <clears throat> Sorry, więc zobaczymy, jak to będzie. Co tu jeszcze miałem powiedzieć o tych minach, że znaczy wrzucę tam, w opisie znajdziecie filmik, link do filmiku, w którym Jack Frags pokazuje, jak te miny działają. Mam nadzieję, że jeszcze patch się pojawi, który je naprawdę znerfi. Naprawdę znerfi. Ale zobaczymy, jak to będzie. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem. Chyba tyle mogę powiedzieć o tym Naval Strike. Zobaczymy, jak to będzie dalej z tym. A tutaj jeszcze pogadajmy o gameplayu. Był w miarę dobry. Był w miarę dobry. No tak pierwszy raz udało mi się tak kurde długo latać tym helikopterem i nikt mi się do niego nie wpychał. Dobrze, że kurde jeden sobie pomyślał tylko, żeby... Oj, oj, tutaj mi śmierć na drodze. Zamiast go zastrzelić, to go przeleciałem. Bez skojarzeń oczywiście. Panowie, bez skojarzeń. Kolejny zabity. Czasem, kurde, ja nie wiem. Tutaj sami widzieliście, po dwóch rakietach koleś zginął.
A czasem nie idzie, kurde, po 8 rakietach kolesia zabić. Więc nie wiem, o co tutaj chodzi naprawdę. No, 21 do 4, jak widzicie. Tutaj Piotruś mnie naprawia. A zazwyczaj, jeżeli jak graliśmy w trójce, to Piotruś latał, a ja strzelałem, a tutaj się role odwróciły. Teraz ja latam, a Piotruś strzela. I to nawet całkiem nam dobrze wyszło. A filmik dobiega końcowi. Ja nie wiem, o czym mówić, więc zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Oczywiście zapraszam do klanu mojego. Chętnych proszę o wysyłanie zaproszeń. A co do tego <clears throat> zaproszeń na Battlelogu, to nie wysyłajcie mi ich, bo ja już nie mam miejsca i nie mogę akceptować tych zaproszeń. Tutaj kolejny zabity. No więc dziękuję za obejrzenie filmiku. Obejrzyjcie go do końca. O, tak, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Na razie, cześć.
Widzę czołg nieprzyjaciela, czołg na zachód od waszej pozycji.各位注意，敌军轻型装甲车。敌军轻型装甲车。Na zachód od waszej pozycji wrogi snajper.